Cześć, witajcie bardzo serdecznie, mam dla was super newsa dotyczącego tech coinsów. Teraz można z- zbierać więcej tych te tech coinsików. Ta, zaraz wam pokażę, Preston ostatnio napisał na swoim Twitterze, że zbalansował to i teraz tych, y, tych y, coinsów możecie zbierać bardzo dużo. Zobaczcie, ile ja tu zbieram. Pi- sześćdziesiąt milionów, ale jak mam triple coins, to nawet dwieście dwadzieścia dwa miliony per tick mogę zebrać, więc to jest kurka niesamowite. Bardzo się cieszę, że coś takiego tutaj dodali. Teraz będziemy mogli zbierać więcej tych tech coinsów. Zobaczcie, ja mam prawie dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, dziewięć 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 miliardów, także spoko. Będzie duży opening. Ja poluję na więcej tych petów, żeby zrobić sobie mega śne peciki, bo mam dopiero tylko jednego tego Galaxy Dark Matter. Mój cel to jest zrobić oczywiście o wiele więcej, więc trzymajcie kciuki. Dajcie znać, ile wy już macie w komentarzach tych e, Dark Matterów, Galaxy Foxów. Pewnie już miliardy. Dajcie znać koniecznie, bo ja chcę wiedzieć. Super prosi jesteście. Do zobaczenia dzisiaj, mega dużo filmów.